To jest oryginał Kopman, wnuk Cassiusa, wnuk Basiry. Cassius to super rozpłodowy gołąb u Gerarda Kopmana, syn Kleine Dirka razy Annalise. Basira znowu super lotniczka była. Miała pierwszy na 10 tysięcy konkurs, pierwszy na 4 tysiące i tak dalej. Cassius był sparowany z córką Nasdaqa od Mauricio Casarta. Nasdaq zdobył pierwszy narodowy z Kulik. To jest długi lot. Także tu ma też 25% długodystansowców ten gołąb w sobie. Bardzo dobry gołąb rozpłodowy. Jego dzieci, wnuki bardzo dobrze latają, zwłaszcza wnuki. Dalsze pokolenia dobrze latają. Wnuki tego gołębia u Zbigniewa Kaczmarskiego z oddziału Turek w 2013 roku zdobyły wicemistrza Polski w GMP, czyli jego dalsze pokolenie, czyli wnuki, no, po córce jego. To jest następny oryginał od Kopmana, to już jest starsza samiczka z 2007 roku. To jest córka Golden Blue razy Annabel. Golden Blue to jest bratem, pełny brat Mr. Everman, olimpijczyka i drugiego asa Holandii. Natomiast matka jej to jest Annabel, którą kupił w 2008 roku hodowca niemiecki Pittman. Jest to bardzo dobra samica rozpłodowa, której jej bezpośrednie dzieci zdobywają pierwsze konkursy asy. Jej syn był drugim tu asem oddziału, 12 konkursów zdobył, był drugim asem oddziału, a dziewiątym regionu. W regionie był w kategorii długi dystans. Następny jej syn to był przez kilka lat w B kategorii bardzo dobry. Dwa razy pierwszy konkurs. Także ona daje jej asów i zwycięzców z lotów. Jej wnuczka w tamtym roku zajęła czwarte miejsce w lotnikach młodych w Polsce, w dobrym locie, w czasopiśmie Dobry Lot. W tym samym roku Holender kupił od Gerarda Kopmana pełną siostrę, która została babką też super gołębi. Także to cała linia dobrze lata.
U nas, mówię, w Polsce i w Holandii. To jest następna samica oryginał od Gerarda Kopmana z 2007 roku. I to jest córka Izabel, a Izabel była matką gołębia, który wygrał dla Kopmana 75 tysięcy w południowej Afryce. Natomiast ojciec to jest po Barna, po Analis, to jest super lotniczka i jeszcze bardzo dobra w rozpłodzie. Po tej Barnie bardzo dobrze się gołębie sprawdzają, bo ja w którymś roku pokazywałem Kopmanowi, to mówi, że ma dużo zgłoszeń, że po tym gołębiu właśnie dużo gołębi bardzo dobrze lata. Ona jest matką między innymi też dobrych gołębi rozpłodowych i między innymi właśnie u Zbigniewa Kaczmarskiego w połączeniu z tym wnukiem Cassiusa dała bardzo dobrą samiczkę rozpłodową. No, u nas to jest tak samo, jej wnuk był w drużynie, co zdobyła 18. miejsce w 2013 roku B kategorii w Polsce. To jej wnuk. Następny wnuk jej tak też był w tej drużynie. Także u nas, u innych się bardzo dobrze sprawdzają po tej samicy. I w tym roku wygrał pierwszy ten lot powyżej 4000 gołębi. To jest następny gołąb oryginalny od Gerarda Kopmana, samica z 2007 roku, końcówka 498. Ona jest matką gołębia, który zdobył dla nas drugie miejsce w długich lotach w 2013 roku. Drugie miejsce w Polsce na długim dystansie. Bardzo dobra samica rozpłodowa. To jest matka Duko. Matka Duko i Gaziry. Duko jest synem Mr. Evermana i Analis. Czyli tutaj mamy dwa super ptaki. I lotowe, i rozpłodowe. Mr. Everman i Analis. Gazira bardzo dobrze też latała. Zdobyła pierwsze miejsce na 13 tysięcy gołębi, także po wybitnych gołębiach. I dalej to przekazuje w swoich genach. Jej syn był też w maratonie w 2010 roku. No to jest następny oryginalny gołąb z 2011. Jest to samiczka. I to jest inbred na Magic Mana, który wygrał pierwszy narodowy lot z Le Mans. Tak samo ze strony ojca ona ma 25% Chrisa Heberechta, gołębia, czyli najlepszego jego Rozpłodowego od Chrisa Heberechta, który tam dał Ajka, pierwszy narodowy as Belgii. I tak samo u Kopmana się bardzo dobrze sprawdzają w krzyżówce z innymi. To jest następny oryginalny gołąb Gerarda Kopmana z 2008 roku. To jest wnuk Jonge Sprintera od Marcela Alblisa, który zdobył 5 pierwszych miejsc. Tak samo wnuk Judy, siostry Kleine Dirka. Bardzo dobre pochodzenie i ładną budowę jak na Kopmana ma ten gołąbek. To jest następny oryginalny gołąb Gerarda Kopmana z 2011 roku. Jest to inbred na Kleine Dirka. Tak samo jest, czy on jest synem Keleno, który super latał w pierwszej dziesiątce, pierwszych dwudziestkach na kilka tysięcy gołębi, kilka, kilkanaście tysięcy gołębi. W miarę jeszcze jest młody, młody samiec, także ma już sporo dobrego potomstwa. No ale na wybitne się czeka dalej, jak to się mówi.